Należało do nas.
For Argentina, as elsewhere, football had become a means of expression, a shorthand for a communal sense of belonging.
Futbol stał się dla Argentyny, jak wcześniej dla innych, środkiem wyrazu własnej tożsamości.
Empezó siendo una especie de nave espacial, una cosa marciana, venida de afuera.
Futbol zjawił się u nas jak Marsjanie, jak statek z innej planety.
Eh, se decía, son cosas de locos que hacen los ingleses, pero en estos países, bueno, pues el fútbol se incorporó a la vida nacional y cada país le imprimió su sello, eh, que después se desarrolló de diferentes maneras.
Ludzie mówili, kolejne wariactwo Anglików. Ale futbol błyskawicznie stał się częścią stylu życia. W każdym kraju zyskiwał inne oblicze. Jest takie powiedzonko, powiedz mi jak grasz, a powiem ci kim jesteś.
Dime cómo juegas y te diré quién eres. El fútbol es una señal de identidad, como todo producto de cultura.
Futbol jest wyznacznikiem tożsamości, manifestacją kultury.
El fútbol también es cultura, les guste o no les guste a los enemigos del fútbol.
Sam zresztą jest kulturą, czy to się podoba jego przeciwnikom, czy nie.
Argentina's liberation was located firmly on the playing field.
Argentyna przejawiała swą wolność na boiskach, lecz w Indiach, brytyjskiej kolonii, futbol nabrał znaczenia politycznego.
But in India, a country under British colonial rule, football would become deeply political, a stepping stone toward true freedom, real independence.
Był krokiem w stronę niepodległości.
Football had been played in the country since the eighteen seventies, when the first missionaries arrived.
Piłkę grano tam od tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, od czasu pojawienia się pierwszych misjonarzy.
The priests played a very major role in popularizing football. Uh, to get people to come to church on Sunday, especially young boys, they used to teach them football.
Księża odegrali istotną rolę w popularyzacji futbolu. By ściągnąć ludzi do kościołów, uczyli grać chłopców, organizowali mecze.
And they used to organize football all over India, and especially the missionary schools, uh, which came, whether the Irish Christian Brothers, the Jesuit Brothers, and various brotherhoods which came up and set up schools all over India.
Na terenie całych Indii irlandzcy mnisi, jezuici i inne zakony zakładali szkoły.
And invariably, the first game they introduced was football.
I pierwszym sportem, jaki wprowadzali, była piłka nożna, która w ten sposób rozprzestrzeniła się w całym kraju.
And that is how the game spread to, uh, different sort of parts of India. The other reason, of course, was also the British regimental teams, and especially the soldiers, the Tommies, who used to play football as a recreation in the evenings.
Oczywiście istniały też drużyny brytyjskich żołnierzy, którzy często grywali wieczorami dla odprężenia.
At first, the Indians watched patiently from the sidelines.
Początkowo Hindusi tylko się przyglądali, ale wszystko się zmieniło po założeniu Mohun Bagan.
But all that changed when Mohun Bagan were founded.
Our first famous club was Mohun Bagan, which started in eighteen eighty-eight, eighteen eighty-nine.
Naszym pierwszym sławnym klubem był Mohun Bagan, założony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku.
Now, they have a very peculiar history. They set it up in order to, it was something like the idea of muscular Christianity, which was popular in the nineteenth century in England and Europe, to, you know, train people to become physically fit and become good people.
Ma on interesujące korzenie. Narodziła się wtedy idea przypominająca chrześcijaństwo muskularne, popularne w Anglii w dziewiętnastym wieku, łącząca kondycję fizyczną z rozwojem moralności i zalet.
So Mohun Bagan had the very same ideals in order to make Bengali youth athletic and fit and muscular and, you know, give them some discipline on the field.
I podobnie tu chciano, by bengalska młodzież była sprawna i wysportowana, a także uczyła się dyscypliny na boiskach.
So they set up a sports field.
The Durand Cup The second oldest cup tournament in the world, began in Calcutta in eighteen eighty-eight.
Puchar Duranda, drugie z najstarszych zawodów piłkarskich na świecie, powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym roku w Kalkucie.
At first, British administrators banned Indian sides from the tournament, but then, as colonial attitudes relaxed, it became integrated.
Początkowo Anglicy wykluczyli z rozgrywek drużyny hinduskie, ale gdy kolonialny ucisk zelżał, zakaz zniesiono.
The Durand tournament in the beginning, uh, was only for British regimental teams, uh, but football had become so popular amongst the locals, and having separate leagues could have led to more alienation, a sort of, you know, a type of apartheid type of situation.
Z początku w rozgrywkach brały udział tylko drużyny angielskich wojskowych, ale futbol stał się tak popularny wśród Hindusów, że osobne ligi doprowadziłyby do czegoś w rodzaju apartheidu.
So this was a much more harmonious arrangement, getting the Indian clubs to play, uh, along with the British clubs.
Znacznie lepiej było zezwolić na grę klubów hinduskich z brytyjskimi.
In opening the game up to the Indian sides, the British paved the way to their own downfall.
Jednak tym przyzwoleniem Anglicy sami zgotowali sobie upadek.
nineteen hundred eleven is the first historic landmark in Indian football.
Rok tysiąc dziewięćset jedenasty to ważna data dla hinduskiego futbolu.
Mohun Bagan, eleven Bengalis, eleven barefooted players, all from Calcutta, became the first Indian team to win a major domestic tournament playing against British teams.
Jedenastu bosych graczy Mohun Bagan z Kalkuty pobiło dwa do jednego wschodni regiment Yorkshire w finale I F A.
They won the I F A Shield in Calcutta, beating this East Yorkshire regiment two one.
Przybyło sto tysięcy ludzi, z których większość nie widziała meczu, gdyż nie było tam stadionu.
There were about hundred thousand people. Most of them couldn't see the match because there was no proper stadium. They just stood in rows, thousands and thousands standing at the back, and very ingenious methods were used to convey the score.
Wszyscy stali więc w ścisku, jedni za drugimi. Wyniki ogłaszano w bardzo sprytny sposób.
Uh, small chits of paper were tied on the feet of pigeons, and they were flown to the back.
Przywiązywano gołębiom do nóżek skrawki papieru i puszczano je na tył tłumu, gdzie co pięć minut odczytywano relacje.
And people would, after every five minutes, read the score that, you know, it's still one all, it's one nil, and, you know, the moves were written in shorthand so that people could know.
Na przykład nadal jeden zero.
And it was seen as a very symbolic win because it was the sort of first sign of independence.
Odręcznie opisywano manewry na boisku. To było symboliczne zwycięstwo, pierwszy zwiastun niepodległości.
There had been the partition of Bengal some years earlier, so there was a, Bengal was very turbulent.
Parę lat wcześniej nastąpił podział Bengalu.
And Mohun Bagan beating a British team was seen as a sign that India can do it.
Wygraną z Brytyjczykami uznano za znak, że jeśli Indie mogą pobić ich na boisku, może czas opuścić brytyjską flagę.
You know, that if we can beat the British on the football field, it's also time to lower the Union Jack. And in fact, when the players left the field, the Mohun Bagan flag was fluttering.
Gdy zawodnicy opuszczali boisko, powiewał już sztandar Mohun Bagan.
All over India, people felt this was our game, you know, that we could play the world in this game.
Wszyscy Hindusi uznali, że możemy już grać w piłkę na świecie.
You know, the inferiority complex that was there, that we couldn't play against what was felt was a superior race in physical prowess after having lost so many battles and all, all that vanished.
Kompleks niższości, przypominający nam, że nie możemy mierzyć się z rasą tak zwaną wyższą, rozwiał się.
Football had at last become truly democratic.
Futbol, jedna z rozrywek elit przejęta przez lud, tylko na chwilę ponownie stał się zabawką możnych, by ostatecznie znów nabrać demokratycznego charakteru.
A game so simple, so universally accepted, that there were few places it had not conquered.
Sport tak prosty i tak powszechnie akceptowany podbił niemal cały świat.
Becomes the global game even before the First World War is its basic simplicity.
Futbol stał się tak popularny jeszcze przed pierwszą wojną światową z powodu swej prostoty.
It just needs a ball and a couple of fellas playing it.
Wystarczy piłka i paru graczy.
You, a, a boy on his own can play football up against a brick wall.
Chłopak może grać sam, odbijając piłkę o mur.
If you've got two men, they can play kicking it.
Dwóch może podawać ją do siebie.
If you've got four men, you've got two teams. If you've got stranded men uh, on the uh, on Arctic floe, you can play football if you've got football.
Czterech graczy to już dwie drużyny. Paru facetów na arktycznym pustkowiu plus piłka i mamy futbol.
Occasionally we had a football match to keep us fit. The teams coming out of the hut are first Mister Debenham, Mister Wright,
In nineteen ten, Captain Robert Scott led an expedition to Antarctica.
W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku kapitan Robert Scott odbył wyprawę z nadzieją, że jako pierwszy dotrze do bieguna południowego.
He was hoping to become the first man to reach the South Pole. A heroic yet
Lieutenant Evans, Mister Nelson,
Na bohaterską, choć feralną ekspedycję zabrał sanie, kucyki, psy i
ill-fated mission. He took with him sledges, ponies, dogs, and a ball.
and lastly Captain Scott with the ball, who kicks off.
piłkę. I wreszcie kapitan Scott podaje piłkę.
Doctor Wilson and Lieutenant Bowers playing full back.
Obok doktor Wilson i porucznik Bowers.
This game was played on the frozen sea, thousands of miles nearer the South Pole than any other football game ever contested.
Mecz rozegrano na zamarzniętym morzu, o tysiące mil bliżej bieguna południowego niż jakikolwiek inny.
The hard frozen snow on the ice gives a firm footing.
Przemarznięty śnieg daje na lodzie oparcie stopom.
The long shadows show how low the sun was at the time.
Po długich cieniach widać, jak nisko jest słońce.
It was midday, but the sun was only just above the horizon.
Mimo południowej godziny ledwo je widać nad horyzontem.